Krowy, stały element w Nowej Zelandii. A oto ule. Langstroth, ule produkcyjne, nadstawki na miód. Tutaj są odkłady, które będą potem przełożone do uli, tak żeby na zimę wszędzie było po czterdzieści uli. Ule przygotowane do miodobrania. Teraz trzeba przyjechać i zabrać górną, górny korpus, a potem jeszcze będą zbierać koniczynę. Tutaj są odkłady. dwadzieścia siedem uli w tym momencie i około sto dziesięć odkładów. Odkładziki będziemy jutro dostarczać na bazę. Potem chłopacy będą je zawijać i robimy od nowa. Tak to wygląda. Niekończąca się opowieść. Co tu jeszcze ciekawego jest? O proszę. Tak zwane drzewo kaktusowe. Nie, drzewo kapuściane. Ale już nie kwitnie. Szkoda. Bardzo ładne białe kwiaty. Jest też kanuka, ale kanuka tutaj wcale w tym rejonie nie kwitnie. Także kwiatów raczej nie zobaczymy. Zresztą dawno po terminie. Dobrze. Zawijamy się, bo robota czeka. Na razie.